Szczęść Boże, kochani. Jesteśmy Święty Roch i ja, jak każdego dnia. Właśnie przychodzimy, żeby jakoś tak w tych trudnych czasach pandemii nas jakoś tak na duchu podnieść, bo tego ducha coraz bardziej brakuje. Jakoś tak już jesteśmy załamani, mamy wszystkiego dosyć. Chociaż ciągle ci mądrzy od epidemii mówią, że zachowywać się rozsądnie to tamto, no ale co to można tłumaczyć, jak emocje już czego innego chcą. Czego innego chcą, nie wiadomo, jak długo ludzie jeszcze to wszystko wytrzymają. Wszystko się tak jakoś, wszystko nas męczy, wszystko nas nudzi. Tak samo już są głosy takie, że już i te filmiki się przejadły, że to już za długo to trwa. No to prawda, to już prawie 200 razy tutaj każdego dnia się spotykamy od 200 dni, to jest przecież ho, ho, ho. No właśnie, to już dużo. No ale kochani, tak jakoś, no jeszcze jakiś czas będziemy się spotykać dotąd, dokąd ta nasza pandemia się nie zakończy, czy nie przełamie w jakiś sposób, bo no tak sobie postanowiłem, kiedy powstawało sanktuarium, zaraz następnego dnia, że będę te filmiki tutaj publikował jako taką wdzięczność Panu Bogu za wypromowanie świętego Rocha tutaj u nas w Sadykrzu. Dlatego też, no właśnie, trzeba nam jakiejś takiej cierpliwości, trzeba nam takiej jakiejś mocy, siły, która by nas jeszcze trzymała. Jeszcze trzymała. <clears throat> Wiecie, tak dzisiaj wsadzałem kolejne bratki, bo to już wiosna, przynajmniej w kalendarzu. Przed świętami wsadziłem trochę, teraz znowu resztę, żeby chociaż ten miesiąc już coś kwitło. I <clears throat> tak patrzyłem, mam taki klomb nie za duży, który w zeszłym roku trochę przereorganizowałem. Tam było takie nie wiadomo co, dlatego też trochę tam zebraliśmy tej ziemi, przykryliśmy to agrowłókniną, nasadziliśmy takich krzewów, posypaliśmy tam jakimś kamieniem, jak to teraz w modzie. No i tak to zostało. Od wiosny właściwie tak to było. Może takiego wczesnego lata. A teraz na tym klombiku patrzę, a tam pojawiły się zielone pędy tulipanów. Czyli te tulipany, te cebule tulipanów, które były z zeszłego roku jeszcze w ziemi, One przebiły się przez tę włókninę i wyszły na zewnątrz. Jaka wielka chęć życia, jakie wielkie pragnienie życia, że właśnie one przebiły się aż przez tą włókninę, która chroni teoretycznie od przerastania zielska, a one się przebiły, one przerosły. Właśnie czerpiąc siłę z tej żyznej ziemi, w której są zakorzenione, szły w górę. I tak sobie pomyślałem, że <clears throat> dobrze byłoby, żeby w nas też była taka siła, takie pragnienie wzrostu, rozwoju, jak w tych tulipanach, jak w tych cebulach tulipanów. Właśnie, żebyśmy byli zakorzenieni mocno w Panu Bogu, w Matce Bożej, żebyśmy tutaj czerpali siłę, a potem na zewnątrz pojawiali się jako takie piękne, młode, zielone, zdrowe pędy. I żeby inni nas widzieli właśnie jako te ładne, ale to nasze piękno byłoby z jednej strony dzięki naszej sile, dzięki naszej aktywności, ale z drugiej strony też dzięki temu dobremu zakorzenieniu i dobremu podłożu, dobrej glebie, z której wyrastamy. No właśnie, tak może trzeba by nam i teraz jeszcze tak mieć tę świadomość, że podłoże mamy wyśmienite. Mamy Pana Boga, Matkę Bożą, Świętego Rocha, a więc duchowo jesteśmy ukorzenieni niezwykle. Ten korzeń w nas już jest ileś tam lat tkwiący od naszego chrztu. I chodziło o to, żeby na zewnątrz wydawać jakieś dobre, no może nie od razu owoce, ale przynajmniej takie zdrowe pędy, młode, odradzające się życie. I kochani, właśnie takiego funkcjonowania Wam życzę. I Święty Roch jest tym, który jest w stanie nas właśnie wesprzeć, właśnie w tej naszej w tym naszym takim marazmie, że już mamy dość nawet tego wszystkiego, co się dzieje, tych naszych filmików i tych naszych spotkań i tego wszystkiego, co nas otacza. Ale trzeba sobie powiedzieć, Panie Jezu, no mam już tego dość, ale daj mi jeszcze jakąś nadzieję, bo tylko Ty jesteś nadzieją. Bo widzisz, że ja się nudzę, ja się nudzę, ja się szybko zniechęcam, tak jak każde małe dziecko się szybko zniechęca, tak i my się jakoś zniechęcamy nawet do tych rzeczy, no przede wszystkim może do tych rzeczy dobrych. Ale Święty Rochu, dawaj nam siłę, byśmy się nie zniechęcali. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwalebny święty Rochu, świecki pielgrzymie w Europie, zarażony, uwięziony, lekarzu ciał prowadzący ludzi do Boga, wstawiaj się za nami i wybaw nas od udręk cielesnych i duchowych. Święty Rochu, módl się za nami. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. To kochani, dzięki serdeczne za wspólną modlitwę, za to, że jesteśmy. Nie zniechęcajmy się, trwajmy, tak jak święty Roch tutaj trwał u nas w Sadykrzu. Przecież w tym roku mija równe 250 lat, odkąd papież Klemens XIV dał temu naszemu miejscu, jeszcze wtedy nie sanktuarium, ale kościołowi świętego Rocha, odpusty po wsze czasy. A więc 250 lat święty Roch już tu trwa, działa i się nie zniechęca, więc i my też się nie zniechęcajmy i na to niezniechęcanie przyjmijmy błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki. To dzięki serdecznie, do zobaczenia. Udostępniajmy, subskrybujmy, by mogło jak najwięcej nas spotykać się na tych naszych wspólnych modlitewnych spotykać na spotkaniach. No ale niech i tak będzie. Szczęść Boże, do zobaczenia.